Witam wszystkich Państwa w Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku. Dzisiaj mamy otwarcie, dwa otwarcia. W tej chwili spotykamy się na otwarciu wystawy pana Petera Johanssona. Kuratorką jest Eulalia Domanowska. Serdecznie dziękuję za przybycie i teraz głos oddaję kuratorce, która opowie nam o, o tej wystawie. Wystawie, która miała się otworzyć w kwietniu, otwieram ją teraz ze względu na COVID. Eulalia.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że po pół roku możliwe było pokazanie wystawy szwedzkiego artysty, jednego z najbardziej znanych, ale też łatwo spostrzegalnych, Petera Johanssona. Wystawa Terapia Narodowa jest współorganizowana wraz ze Szwedzkim Instytutem w Paryżu i wybór prac, które tu Państwo zobaczycie, pochodzi z ostatnich czterdziestu lat twórczości artysty, który już, od, już w latach dziewięćdziesiątych zaczął pracować z tematami e, takimi jak tożsamość narodowa, jak konstrukt kulturowy i zaczął dekonstruować te pojęcia. On pochodzi z terenu Dalarny, to jest środkowa Szwecja, która, teren, który graniczy z Norwegią, trochę na północ od Sztokholmu, który uważany jest za takie serce szwedzkości. Nie wiem, w Polsce pewnie może byłyby to Kielce?
Radom.
Radom. <laughs> I ten, z tego terenu, tak się złożyło, pochodzą różne wzory ludowe, które zostały przyjęte w Szwecji jako typowo szwedzkie. Pochodzi też stamtąd konik Dala, typowa pamiątka, którą można kupić, no kiedyś nawet w Ikei sprzedawano, dzisiaj myślę trochę w innych szwedzkich sklepach. Czyli taki drewniany, malowany konik, który biedni stolarze w dziewiętnastym wieku wyrabiali dla swoich dzieci, a która w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, podkreślam tę datę, na wystawie w Nowym Jorku została uznana przez i wytypowana przez szwedzkie władze jako właśnie taka oficjalna pamiątka ze Szwecji. Peter Johansson w swojej sztuce pyta właśnie, jak to się dzieje, że pewne przedmioty, pewne kulturowe fakty stają się faktami narodowymi.
Wczoraj na spotkaniu w Galerii Narodowej Zachęta w Warszawie długo żeśmy rozmawiali, również w tym spotkaniu uczestniczyła tylko filmowo kuratorka z Paryża Marion Aluchon i Andrzej Leder, który opowiadał o elementach nacjonalizmu zarówno w sensie globalnym, bo nacjonalizm jest również jedną, jednym z tych głównych tematów Petera Johanssona. A Morgan Labar opowiadał z kolei o humorystycznych akcentach w sztuce Petera Johanssona, który Państwo z pewnością natychmiast tutaj zobaczą, a my z Katarzyną Kasią przepytywałyśmy i rozmawiałyśmy z artystą na temat jego pomysłów. Peter Johansson podejmuje takie tematy typowe jak sauna, Pippi Langstrumpf, czyli Pipi Pończoszanka, jak właśnie te szwedzkie ludowe wzory i pokazuje nam je groteskowo, w krzywym zwierciadle. Wystawie towarzyszy katalog, także można go kupić w sklepiku w Muzeum Centrum. Niedługo, myślę, w przyszłym tygodniu można też będzie obejrzeć film ze wczorajszego spotkania, do czego zachęcam. Ja na koniec chciałabym przeczytać z mojego tekstu z katalogu mały fragment. Sztuka Petera Johanssona powstała w demokratycznym państwie, jakim jest Szwecja, gdzie pielęgnowane są obywatelskie prawa i swobody. Jest dobrym przykładem odpowiedzialnej postawy artysty, który nie poprzestaje na lukrowanym obrazie szczęśliwego kraju, lecz uświadamia stare i nowe zagrożenia, które dotykają nas wszystkich. Peter Johansson bawi, drażni i stawia istotne pytania, zwłaszcza we współczesnych trudnych czasach, które są aktualne nie tylko w Szwecji czy w Polsce, ale na całym świecie w każdym czasie. Ewa Kumlin, dyrektorka Instytutu Szwedzkiego w Paryżu, w katalogu wydanym z kolei przez Szwedzki Instytut pyta, czym jest narodowa i kulturowa tożsamość w czasie rosnącego populizmu, nacjonalizmu i segregacji? Peter Johansson proponuje nam terapię narodową dla wszystkich. Zrozumienie i uwolnienie się od dręczącej zmory. Stawia też pytanie o różnicę między patriotyzmem a nacjonalizmem.
Proszę Państwa, ta wystawa, która zawiera bardzo różne medialne prace, dotyka przede wszystkim dwóch tematów: tożsamości narodowej i tożsamości rodzinnej, tak by można było to określić, ponieważ w ciągu ostatnich lat ten szwedzki artysta zajmuje się przemocą w rodzinie i relacjami, które niekoniecznie w, tych najbli- w tym najbliższym nam gronie, czyli rodzinie, są zawsze przyjazne i dobre. A na koniec chciałam z artystą zaprosić Państwa do trochę ruchowych ćwiczeń. Peter, now it's your time.
Yes. Should, should I talk a little bit about the art first, or should I do the dance?
Please, about art.
Yes. Uh, this is a very serious thing I've done here, but it's also about humor and uh, this place, this orangerie. It's a really, really nice building. So to try to talk about really difficult things in such a building is really something else. So I would really, really like to thank all here at the Centrum of uh, Polish Sculpture. Everybody have been really, really fantastic. The technicians, thank you. <laughs> And all at Centrum is fantastic. And Eulalia, thank you very much for this invitation and this really, really huge work. Thank you. And uh, yes, okay.
Przepraszam bardzo, bo ja również chciałam podziękować za możliwość pokazania tutaj wystawy Petera Johanssona, o której szczerze mówiąc myślałam już od dwudziestu lat. Teraz jest do tego świetna okazja. Chciałam bardzo podziękować całemu zespołowi Orońska, a zwłaszcza panom montażystom, ale też panu Wojtkowi Głogowskiemu, który dokonywał tutaj cudów, uruchamiając wideo. Jak również wszystkim, którzy pracowali przy tym katalogu, a zwłaszcza Halinie Gajewskiej, dzisiaj nieobecnej. A teraz czas dalej na Petera Johanssona, bardzo proszę.
What do I? Uh, still a thanks. <laughs> No, my, my plan was to um, organize a little dance, actually, uh, to um, welcome you to this exhibition. So if you, Eulalia, could help me to explain how we should do this. Uh, in Swedish, we do så här. We do it like this, and we call it the rocket. And uh, the thing is that you should help me to lift this exhibition up to the top. And uh, everybody, if you could join me in this moment.
So, should we start, Eulalia?
Proszę Państwa, to będzie dosyć prosty taniec polegający na klaskaniu, następnie dołączeniu tupania i coraz szybciej.
Yes. So you.
Na koniec wydajemy dźwięk jak rakieta.
So we start with the hands, please. So you should start with clapping your hands very slowly. Faster and faster. And then you should use the feet. More and more. And much faster. Come on. And now you should use your mouth and scream very, very loud. Whoa! And now, <laughs> but it didn't. <laughs> Well, well. <laughs>
W międzyczasie zaczął, zaczęła pracować zewnętrzna instalacja nazywająca się Terapia Rodzinna. Typowy, w typowych kolorach szwedzki domek, Państwo to wiedzą, czerwone domki z białymi okiennicami. Autor trochę przewrotnie przewraca. Zapraszamy na wystawę.